Blisko 7 milionów kosztowało nowe przedszkole, które oddano do użytku w Poniecu w budynku odkupionym od Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia Świętego Wincentego a Paulo. Pieniądze na jego modernizację samorządowcom udało się pozyskać z programu Jessica. 7 nowoczesnych pomieszczeń na dwóch piętrach jest w stanie pomieścić nawet 200 dzieci. Uroczyste otwarcie wraz z poświęceniem obiektu odbyło się w amfiteatrze, który jest jednym z wielu obiektów zewnętrznych. Na zapleczu przedszkola znajduje się również ogromny zamek, karuzele, huśtawki oraz wiele innych elementów, z których korzystać będą przedszkolaki.
Panie senatorze, Pani radna Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, Panie starosto, szanowni rodzice, opiekunowie, dziadkowie, drodzy współmieszkańcy, drogie dzieci, szanowni państwo. Dobre przedszkole. Dobre przedszkole to placówka, w której panuje ciepła, przyjazna atmosfera, gdzie dziecko jest najważniejsze, czuje się bezpiecznie. W takim przedszkolu należy zapewnić wychowankom warunki do odpowiedniego rozwoju. Istotną rolę ma również odgrywać dobrze wykształcona kadra nauczycielska, bogata baza dydaktyczna oraz pomoc rodziców w organizacji życia przedszkola. Szanowni Państwo, z dniem dzisiejszym, po kapitalnym remoncie, modernizacji, rewitalizacji obiektów oddajemy kompleks przedszkolny. W tym właśnie celu, z warunkami do zabawy i do nauki.
Ale to jest dla dzieci, dla rodziców spotkania okolicznościowe, dzień babci, dziadka. Przy teatrzyk, jest kurtyna, są tam reflektory, naprawdę jak w prawdziwym teatrze. I co, panie Macieju, śpiewać każdy może. Trochę lepiej lub trochę gorzej.
Każda ze sal jest klimatyzowana. Tu jest tablica interaktywna. Wyposażenie, wszystko to, co tutaj się znajduje, jest nowe.
To, co ja mówiłem na rozpoczęciu, wielka zasługa tutaj pani dyrektor, nauczycielek. One dobierały sprzęt, one dobierały zabawki, one dobierały to, co wszystko tutaj się na tej sali znajduje. Kolorystyka to już była w rękach pana Macieja Maleszki i to, co mówiłem wcześniej, każdy poziom ma swój kolor. Czyli do każdej sali jest przyporządkowana łazienka, ubikacje, można zobaczyć kolory, półeczki specjalne, może mogę tak powiedzieć, siedziska dla dzieci.